Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Chillowa sobota. Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze. Ja jestem Krokol oczywiście. Lecimy sobie z kolejnym spokojnym, cudownym, pięknym odcinkiem z Minecrafta. Ostatnio pokonaliśmy Ender Dragona. To był bardzo emocjonujący odcinek. W tym odcinku myślę, że pójdziemy sobie to, co ostatnio wyłowiłem, znaleźć. Zobaczymy, co to do końca jest. Plus, w ostatnim odcinku znalazłem garnek gdzieś. Postawiłem go, tak o. Dostałem achievement. Jakby co, nie? Więc dodatkowo mam do odebrania tutaj questy. Jednego questa nie zrobiłem, czyli wyjście portalem do domu. Bo ja wyszedłem zwykłym scrollem, teleportując się. Więc wrócimy tam, wejdziemy sobie do endu, po czym wrócimy portalem tylko po to, żeby dostać achievement. <laughs> To jest plan. Mam 69 poziom. <laughs> Oczywiście. Kurde, nie umiem. Dobra, to wejdźmy sobie od razu do tego portalu. Póki tu jestem. No i co? Myślę, że taki jest w sumie plan właśnie, czyli zrobienie tego. Pójście tam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że jakoś nic wow i tak dalej. Nie wiem, co tam w sumie może być. Nie spodziewam się niczego. Jakieś dziwne te tło, zielone. A zazwyczaj kojarzę, że to było takie typowo ten, jak to się nazywa? Dirt. Śmiesznie. Przeszliśmy Minecrafta, widzowie. Wow! <laughs> Dobra. Aha, to gdzie ten? To go nie idzie ten? A, mogę... Ty, spacja to szybciej przewijam, a z kontrolem to jeszcze jakbym na sprincie to jeszcze robił. Ty, nie wiedziałem, że to tak działa. Myślałem, że to idzie pominąć. Oj. Dziwne. Tutaj w ogóle wszystko chyba pisze, co ja robiłem, czy nie? You are alive, to jakaś historia. If you because you are ten, Minecraft. Aha, i tutaj są teraz ci... A nie dało się tego jakoś przewinąć?
Narrator czyta wszystko.
Jest, nie! Nie! Nie czytaj. Jak wyłączyć narratora? Przepraszam!
Narrator czyta czat. Narrator czyta system.
Dobra.
Narrator wył.
Ha! <laughs> Jakby ktoś się pytał, obstawiam, że Ctrl B. Tak się narratora wyłącza. O. Escape'em się wychodziło. A ja to próbuję przewinąć, jakby nie wiadomo. Nieważne.
Co? Czemu nie dostałem achievementu? To. Wydostań się z wyspy. Czy to chodzi, że z End City? W sensie z tej drugiego. Chyba że z tego muszę się wydostać. Bardzo możliwe. Dobra, to trudno. Co jeszcze chciałem zrobić, to połączyć sobie te dwa kilofy. Bo ten ma niezniszczalność, a ten ma wydajność. A ten jest o wiele lepszy, więc sobie połączymy. Pyk. Cudownie, mamy. Tu sprawdzałem jeszcze przed odcinkiem enchanty, no nie ma nic ciekawego. Ale pójdę jeszcze z wami, bo mi się wydaje, że tam chyba był coś ciekawego jedynie na spodniach może. Przecież nie mam też pewności. Ochrona 2, a ja mam na spodniach ochronę 2. Wezmę te spodnie. Tak dla zresetowania enchantów mi się wydaje, to jest głównie dobry powód. Mana regen... No nic ciekawego akurat na butach. Weźmy od razu. Miecze się akurat powtarzają, więc bez różnicy. Plus książkę jeszcze weźmiemy. O, wziąłem więcej tych książek. Soul Reaper, ostrość 3. Ostrość to niepotrzebna, bo mam ostrość 4. Grabież, tu nic, a tu mana boost. No nic ciekawego. Naprawdę, syf. Poza odcinkiem, jeżeli zauważycie, czemu mi zniknął level, lol, co jest? Po prostu poenchantowałem sobie książki, żeby znaleźć coś ciekawego na odcinek, nie? Taka jest raczej plan. Mogę iść spać, żeby ten deszcz w końcu wyłączyć? Pierdziele. Dobra. Pójdźmy sobie tam, gdzie mamy iść, gdzie jest ten plecak. Tutaj. Zaraz zobaczymy kordy dokładnie, jakie to tam są. I coś jeszcze, kurczę, chciałem zrobić, ale nie pamiętam. A, no tak, odebrać te rzeczy. To jest mało expo. O dziwo. I winner cake! I beat Minecraft and all they gave me was this cake. Pokonałem Minecrafta i wszystko, co mi dali, to to ciasto. To... Ja bym to ciasto na pamiątkę, ja bym go nie zjadał, nie? Ja bym go sobie tak na pamiątkę zrobił. Mam ramkę. Na przykład skóra. Mam skórę. Zróbmy sobie ramkę. Patyki chyba miałem. Więc patyki. O. Zróbmy sobie tak. Ja bym go tutaj gdzieś dał. No, niech tutaj gdzieś wisi na razie.
Bez różnicy w sumie. Nie wiem, gdzieś tu niech wisi. O, winner cake! Jest, widzowie, mamy winner cake! <laughs> Tu trzeba w ogóle będzie pozmieniać. Nie wiem jeszcze jak, ale muszę się kiedyś za to zabrać. A na razie próbuję jak najwięcej rzeczy się dowiedzieć, poznawać. Myślę, że może w późniejszym etapie rozgrywki. Bo ten domek też w ogóle, widzicie, zacząłem budować, a <laughs> wygląda jak wygląda. Stoi w miejscu i się nie rusza. Ciężko, żeby się ruszał domek. <laughs> Dobra, bierzemy plecak, bierzemy to. I tak, distance. In dimension. Minecraft Overworld, czyli chyba tu, gdzie jesteśmy. A to nie jest teleport w ogóle? Nie, to nie jest teleport. Dobra, czyli trzeba w ogóle znaleźć to miejsce, czyli 1000 coś minus 3000. 68 i 10 992. O Jezus. Dobra, ja bym się po prostu widział z wami na miejscu. Co to jest? Widzieliście to? Co to było? Nie wiem, ty, lol. Dobra. O, mogę iść spać. Deszczu nie będzie. Dobra, to ja po prostu tam się dostanę i zobaczymy, co tam jest. Grave Soul to private teleport. Co to jest Grave Soul? Bo może się okaże, że będę mógł po prostu się teleportnąć bez problemu. Grave Soul. Simple Grave, Grave Inventory. Grave Scroll czy Soul? Soul? Chyba nie znajdę tutaj nic takiego. Raczej wątpię, że coś takiego będę miał. No, po prostu. Czy to jest to? Nie, dobra. Po prostu sobie tam przejdę i zobaczymy się. Jest tutaj co? Widzicie to? A, to jest po prostu wskazuje mi, w którą stronę mam iść, jak to trzymam. Ty, ale to jest dobre. Dobra, to widzimy się na miejscu w takim razie. Ja sobie tam przejdę, wszystko, co trzeba, mam. Więc do zobaczenia. <laughs> Widzowie, co ja tu znalazłem, ty? Co to jest? Ciekawe, ty. A to jest fajne. Ja sobie te wszystkie rzeczy ogólnie wezmę. Tak sobie.
Pochodziłem. Pany. Tyle achievementów to ja chyba nigdy nie zrobiłem. <laughs> W chwilę. <laughs> Ja myślałem, że to jest kowal, że jakąś skrzynkę tu znajdę, tu takie rzeczy. Pobiegałem se. Tu mam plecak z rzeczami, które znalazłem po drodze. Znalazłem ciemny las z ciemnym dąbem, więc jest fajnie. Co to jest? Po drodze widzicie, ile przebyłem. Tu jakieś różowe piaski, jakieś komety, jakieś kilka wiosek po drodze, jakieś statki. Dużo rzeczy. Bardzo. Okej. A, to jest to samo. Sweet Home, Dream Home, tam napis, ciekawe rzeczy ogólnie. Co tu jest? Znalazłem też kilka rzeczy, które po prostu nie chciało mi się już eksplorować, a widziałem, że ten... A tu myślałem po prostu szczerze, że to jest kowal, a już skoro już achievement dostałem, to stwierdziłem, pierdzielę, już wam to pokażę. Dobra, ale polecę dalej, no bo tu... Co ty? Aha, woda spływa, dobra. Zostało ogólnie jeszcze 2,5 tysiąca. Dwa... Jakby to, jak powiedzieć, dwa... 10, 20 minut. Albo już nawet prawie pół godziny, ponad pół godziny tam płynę. Naprawdę. Nie wiem, którą wy macie minutę, ale ja mam 40 minutę nagrania w tym momencie. Więc naprawdę. Szukam, lecę do przodu. No zobaczymy się na miejscu raczej, no bo co. Dobra, widzowie. Jesteśmy na jakiejś pustyni. Ogólnie przy wiosce, nawet nie wiem, co to jest do góry. Ale jesteśmy. I tak. Jakieś sępy jeszcze widzę. Jesteśmy dosłownie 130 bloków od tego. Więc sobie tam już po prostu pójdziemy. Zobaczymy. Pójdę już tam sobie po prostu z wami, zobaczymy. Że tak z takich ciekawych rzeczy to wam powiem, że na przykład... Co to jest? No co ty pierdzielisz? Czy to mnie do tego doprowadzało? Nie no, nie mówcie, chyba nie. No, pierdzielę tyle tych mobów. Jeszcze mi, nie wiem, spodnie padły na przykład. To jest z takich ciekawszych rzeczy. Co jeszcze? Nie wiem, znalazłem najlepszą rzeczą to jest to, że znalazłem sobie nie dżunglę. W dżungli jesteśmy teraz nawet. <laughs> Ciemny dąb. Bo ja uwielbiam budować z ciemnego dębu. I na przykład właśnie dlatego się cieszę, ponieważ mając ciemny dąb, mogę na spokojnie... To gdzie? To tu już tu jest? 33.
18. Dobra, to muszę tam na dół zejść. Czy ja mam... Chyba będę miał łopatę. Chyba na pewno będę miał łopatę. Wypierdzielaj, żeby mi na łeb nie spadł. Bo to będzie najgorsze. Dobra, jakiś blok. I tak. Jeżeli to jest... <sighs> Tyle biegania po to. No wy se jaja robicie. Wy se jaja robicie. O! Tak już mi się chciało trochę nawet dwójkę, szczerze wam powiem. Ale stwierdziłem, nie, nagram później. Później, najpierw nagram. No. A żałuję trochę, nie? Tak fest. Dobra, nie wiem. Jak to się nazywa? Willa, nie? To jest jakaś willa. Chyba willa. To niech będzie. Wracamy do... To już kosztuje! Home. Pewnie dlatego, że to jest daleko kosztuje, nie? Ta. Ciekawe, ile ten odcinek ma ogólnie, bo <laughs> u mnie ma prawie 50 minut. Wow. Dobra, to trzeba w takim razie coś ogarnąć, bo ja liczyłem, że sobie to pozwiedzam, co będę musiał zrobić. A to taki syf. Oho, a się zdenerwowałem teraz. Się zdenerwowałem. Tu coś w ogóle jest. Aha, jakiś no to weźmy to. Bo to do Twilight Forest to mamy. No expa nie będę teraz bijał, no. O, tu mamy jeszcze Kill Ender Dragon plus 1000 expa. Kill 10 Endermanów, również mogę to zebrać, bo to ten, spidery. Jak najbardziej mogę po takie rzeczy pozbierać, bez problemu. To odpuszczam. Ja bym dzisiaj kończył już ten odcinek, no bo <laughs> mnie trochę goni, że tak powiem. Nie tylko na tą dwójkę, ale też jeszcze nie mam aż tyle czasu. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No, taki pół na pół ten odcinek, ale zawsze musi być jakiś zapchaj dziurę, tak? <laughs> W kolejnym odcinku zobaczymy, co zrobimy. Trochę się zdenerwowałem na tamto, może się tamtym zajmiemy. Możemy tą willę w sumie pozwiedzać, no, ale nie sądziłem, że aż tak daleko będę musiał lecieć. Cóż, jeszcze raz dziękuję. Widzimy się już w kolejnym odcinku za tydzień z Minecrafta. Jutro są. Zobaczymy. W poniedziałek jest zapis streama, więc zapraszam. I do zobaczenia. Cześć.